Widzowie, dzisiaj kolejny odcinek. Przepraszam, bo jest kamera źle obrócona. Nie wiem, czy widzicie, nie? Chyba tak. Czekajcie. Nie wiem, widzowie. Ale jak nie będzie mnie widać, to sorry. Ale dzisiaj, ile mój rekord, ile wytrzymam biegnąc na bieżni. Mam bieżnię, kupiłem bieżnię do nagrywek, także teraz idziemy, widzowie, do bieżni.
Gdzieś rzuciłeś
Dobra, widzowie.
Już się chyba gdzieś zawinął ten pizduś.
Co jest? Szybciej! Kurde, co to jest? Dobra. Ej, no to trzeba szybciej, my musimy biec. Serio, to jest rekord? Woo! Ale to idzie, widzowie. Ale idzie, ale idzie. Wow, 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 wow. Widzowie! Widzowie! Lecę, lecę, lecę. Nie wiem, czy widzicie, ale idziemy. Żebyście nie myśleli, że jak włączam kamerę, to jest stop. Nie, nie, nie. Dobra, teraz biegniemy. Bo ja nie mam jak kamery trzymać. Już mamy minutę, więc wam to się wyświetla, nie? Ale kolano mnie boli. Jezu, ludzie. Biegniemy. Ile? Ciekawe ile nasz rekord będzie, bo totalnie nie wiem. O, dobra, muszę przerwać. Chwila. Dobra, albo nie. Albo tak. <laughs> Dobra. Ten pilot mnie najbardziej drażni, bo ja muszę pilot jeszcze trzymać w ręce. O. Dobra, idziemy. Ale mi noga boli. Tak. Nie, pilot mi się zahaczył. Ludzie. Ciekawe, ile już mam. Nie wiem, czy mnie widzicie. O! Cały czas już mamy. Nie wiem ile. Nie wiem, ile już mamy. Czekać, bo to tak nie piszę. Bo to tak jeszcze w termicznym jestem. Tragedia. O! Powiększamy pulę. A, ale mnie, widzowie, prawa noga. Dzisiaj byłem na meczu. I z korkiem wjechał. No, trochę boli, ale dobra, biegniemy. Jutro też kolejny mecz. Ile już mamy, bo tu mi czasu nie pokazuje. Tylko pokazuje. Nie wiem, takie coś.
Moje nogi już nie wytrzymują. Piłka poleciała mi. Ej, mamy 3 minuty, patrzcie. Nie wiem, czy widać wyraźnie, ale myślę, że widać. Rekord. Musimy pobić rekord. Nie wiem, ile jest nawet rekord, ale dobra. Dobra. Cały czas, cały czas widzowie, cały czas praca. Bo do jutrzejszego meczu trzeba przygotować mięśnie, nie? Żeby wynikiem wjechać tak kurkiem, tak mu mocno. Trzeba przygotować mięśnie, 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 widzowie. Dobra. Ale go jać. Jak to dobrze idzie. Nie wiem, ile już mamy z 4 minutki. Nie, w ogóle jeszcze. Okej, nie jestem, to jest łatwe. Ja bym tak cały czas biegać. Dla mnie to nie, dzisiaj też jeszcze orzeszki jadłem. Ale szkoda, że konkurencji nie mamy, ale nie mam jeszcze. Miał być kominiarz. Ale no było. O, kurde, no. Lecimy, już mamy dużo. A, teraz znowu nie pokazuję. Mam pilot w ręce. Cały czas. O! A, ale już nogi wysiadają. Już jednak, o, macie czas. A, nogi wysiadają tutaj. Później nogi jak z waty masz, nie? Więc to też tak jest. Dziwnie. O! W bank! Czajnik. A! O! Ale muszę... Ja sobie muszę... Czy najgorsze, że nie jestem bez koszulki. Tylko ja mam ten termiczne, żeby się bardziej spocić, bo dzisiaj nasz cel to się spocić grubo. Ja też widzowie walki oglądam. Więc musimy szybko. Ale mi już nogi wysiadają, bo bez przerwy biegam. Jest to zdrowe. Więc biegniemy. Dobra. Czekaj. Wy to zobaczycie jutro ten film, a ja dzisiaj, bo ja to muszę zmontować i dodać. Już mam 5 minut, jeszcze 5 minut. Musimy chyba z 10 minut to zrobić. No i zobaczymy, czy nam się to uda. Mogę patrzeć na kamerę. W sumie. Jeszcze ten film muszę zobaczyć. Ale mnie boli kostka. Tak biegam. Dobra, widzowie, przerwę. Teraz ja mam takie nogi z waty, nie? Tak w ogóle już nie czuję bólu, tylko ta kostka. Tak mnie tak kuleje. Ale dobra. Tu mamy plus, tu minus. Minus. Dobrze, to nie gadam.
O, kurde. Jestem mokry. Już powoli kropelki są, ale to nie tyle co biegłem. Godzinę. Dobra. O, ale mi kostka wysiada. Wysiada mi kostka. Totalnie. O, ale już jestem troszkę mokry. Ale jeszcze zmęczenia nie ma. A ja tak to maksymalnie. Ej, mamy 7 minut. Ogółem. Ale no, nogi wysiadają. Wysiadają mi nogi. Wysiadają nogi. Dobra, już mam 8 minut. To a nie, teraz znowu nie widać. Już troszkę mokry jest. Jestem. O kurde. Nie wiem. Nie wiem ile jeszcze. Nie wiem ile. O, mamy. Dobra. Dobra, widzowie, ja za chwilę będę kończył, bo ja walki oglądam, ale... O, też się walki, zobaczcie. Dobra. Jesteśmy. Dobra, do 10. Nie wiem, ile nam zostało. Minutka. Minutka. O, nogi już wysiadają, ale spocony to tak nie widać. Ale... Ała. Ale jest naprawdę ciężko. Siku mi się chce. Ale sportu mamy. Sportu mamy. Więc jest dobrze. Jeszcze chwilkę. 30 sekund. Pół minuty. Dobra, już gdzieś... O kurde. Już gdzieś tyle będzie. Nie wiem. Czekajcie. No dobra. Powoli. O, teraz myśmy se szli takim powolnym tempem. Ale dobra, jeszcze troszkę idziemy. Już mam 10 minut. Ja jestem już mokry cały. No, lubię być spocony. Lubię być spocony. Wysiadają mi już nogi. Totalnie nogi mi wysiadają, nie? Nie wiem jak ja. Ja jutro będę miał takie zakwasy na nogach, że... Ale tu mam długie włosy, jak chłopak. Takie. I to już nie widać, ale... Naprawdę. Teraz powiększamy i dawać. Dawaj. I biegniemy, ludzie, biegniemy. Sportu, sportu. I później znowu zatrzymamy za chwilę, nie? Ale to jest zdrowe, to jest... Ja lubię sport. Lubię takie frekwencje. Jezu, ale to... Kurde. Dobra. Dobra.
Ludzie. O, teraz wstrzymam, wstrzymam, wstrzymaj. O, ale wysiadło mi wszystko. Cały mokry jestem, cały mokre włosy. I w ogóle. Dobra, za chwilę będziemy chodzić, ja chcę dalej nagrywać, ale nagrywałbym, tylko kurde, tam walki oglądam, nie? No dobra, chwilę jeszcze. Dobra. Ale to jest naprawdę niesamowite. Dwie minuty. Ej, jakie 2 minuty? 12 minut mamy. A przed walką ktoś tam miał przez 10 minut na bieżni, albo taki spocony, albo 20 minut biegał, nie? Tragedia. Już mamy. To jest kurde już ten, co tam robi, pompki, przysiady, tego nie widzicie, ja sobie teraz patrzę. Dobra, będziemy kończyć. Bo naprawdę mi już nogi wysiadają. Dobra. Dobra, widzowie. Chciałem was pożegnać. I do kolejnego odcinka jutro, który pojawi się w okolicach 12 z jarmarku. Na festynie. Uuu, ale ja mam nogi z waty. Jakbym dalej szedł. Serio, mam nogi z waty, widzowie. Więc no. Jakbym szedł, serio. Dobra. Do widzenia, do jutro, widzowie. Jutro się widzimy. Nara!